Ale nie płacz, kochanie.
Dawaj. Auto, auto, auto.
Proszę cię.
O, nadepnięte.
Ładnie ćwicz.
Dawaj, poczekaj.
I zaraz idziemy.
I auto, auto, auto. Brawo.
Brawo. Jesteś silny.
Tu, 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 tu. Hop.
Brawo.
Super. Hop, auto, auto. O nie. Jeszcze raz. Dawaj, nie dawaj. Brawo. Teraz druga noga, druga noga, druga noga.
Jesteś bardzo dzielny dzisiaj.
Super.
Bardzo dzielny jesteś.
Niebie niebieska noga, niebieska noga. Brawo. Misiu, już kończymy, kończymy. Już.
Pięknie.
Jeszcze jedno autko, dawaj.
Kocham cię, syneczku.
Tu, hop, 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 hop. O, hopnięte, hopnięta fura. O, brawo. I jeszcze żółta noga i kończymy. Żółta noga przechodzi. O nie, auto nam uciekło.
Brawo.
Stój, idź, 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 idę do ciebie.
Zostaję, kochanie, zostaję z tobą.
Idź, idź. No już, już. Już, ostatnia minuta. Przejdziemy sobie spacerek, ręce w dół. Dobrze ci idzie. Dobrze ci, misiu.
Jesteś silny. Spójrz, Krzysiu, spójrz na mnie.
Kochanie. I patrz, co naciskać?
Spójrz na mnie.
No to naciskaj. Dasz radę. O. Brawo, dałeś radę.